Historia na szóstkę, II wojna światowa, klasa ósma, powtórka przed sprawdzianem. Co przypomnimy? Najważniejsze wiadomości o II wojnie światowej, daty, postacie, pojęcia, przyczyny i skutki wydarzeń. Zaczynamy od dat. 23 sierpnia 1939, podpisanie paktu Ribbentrop-Mołotow, układu sowiecko-niemieckiego. W tajnym protokole uzgodniono podział ziem polskich między Niemcy i ZSRR. 31 sierpnia 1939, prowokacja gliwicka. Grupa nazistów przebranych w polskie mundury upozorowała atak na niemiecką radiostację w Gliwicach i nadała komunikat nawołujący do wybuchu antyniemieckiego powstania. Zgodnie z założeniami Hitlera miał to być pretekst do ataku na Polskę. 1 września 1939, godzina 4:45, atak Niemiec na Polskę, początek II wojny światowej. Jako pierwszy ogień otworzył pancernik Schleswig-Holstein do polskiej placówki wojskowej w Wolnym Mieście Gdańsku, na Westerplatte bronionej przez około 200 polskich żołnierzy pod dowództwem majora Henryka Sucharskiego i kapitana Franciszka Dąbrowskiego. 3 września 1939 Wielka Brytania i Francja wypowiadają wojnę Niemcom. 7-9 września 1939 bitwa nad Wizną, tzw. polskie Termopile. Kilkuset obrońców pod dowództwem kapitana Władysława Raginisa przez 3 dni powstrzymywało natarcie dwóch niemieckich dywizji pancernych. 9-22 września 1939 bitwa nad Bzurą. 17 września 1939 atak ZSRR na Polskę pod pretekstem obrony życia i dobra ludności zachodniej Ukrainy i Białorusi. 17-18 września 1939 granicę z Rumunią przekroczył prezydent Ignacy Mościcki, rząd oraz naczelny wódz Edward Rydz-Śmigły ze sztabem. Władze polskie zostały przez Rumunów internowane. We Francji powstał nowy polski rząd, na czele którego stanął generał Władysław Sikorski. 28 września 1939 wkroczenie Niemców do Warszawy. 2 października 1939 klęska polskiego garnizonu na Helu pod dowództwem kontradmirała Józefa Unruga. 6 października 1939 bitwa pod Kockiem. Poddaje się ostatni duży polski oddział, samodzielna grupa operacyjna Polesie pod dowództwem generała Franciszka Kleeberga. 30 listopada 1939 Armia Czerwona bez formalnego wypowiedzenia wojny zaatakowała Finlandię. Sowieckie czołgi i piechota przez długi czas nie były w stanie przebić się przez fińskie fortyfikacje, tzw. linię Mannerheima.
Wojna zimowa pomiędzy Finlandią a Związkiem Radzieckim zakończyła się w marcu 1940 roku zawarciem traktatu, na mocy którego Finlandia utraciła 10% terytorium, lecz zachowała niepodległość. Czerwiec 1940 ZSRR rozpoczyna okupację wojskową Litwy, Łotwy i Estonii. 9 kwietnia 1940 niemiecki atak na Danię i Norwegię. Rząd duński poddał swój kraj już pierwszego dnia, opór stawili Norwegowie, najcięższe walki rozegrały się o port w Narwiku. 10 maja 1940 niemiecki atak na Francję. Niewielkie siły niemieckie dokonały uderzenia na Holandię i północną Belgię. Główne zgrupowanie niemieckie przekroczyło Ardeny w południowej Belgii, omijając francuską linię umocnień. 10 czerwca 1940 do wojny po stronie Niemiec przystępują Włochy. 22 czerwca 1940 Francja podpisała zawieszenie broni z Niemcami. Na mocy układu Francja utraciła Alzację i Lotaryngię na rzecz Niemiec. Zachodnie i północne tereny Francji i Paryż znalazły się pod niemiecką okupacją. Z pozostałych obszarów utworzono marionetkowe państwo francuskie ze stolicą Vichy. Na jego czele stanął marszałek Philippe Pétain. Lipiec-październik 1940, bitwa powietrzna o Anglię. Przeciwko Wielkiej Brytanii skierowali około 2600 samolotów bombowych i myśliwskich. Niemiecki atak został odparty, a Niemcy poniosły duże straty. Sierpień 1940. Włosi w ramach ofensywy w Afryce zajęli Somali Brytyjskie i pograniczne tereny w Egipcie, szybko zostali zmuszeni do przejścia do obrony. 27 września 1940. Zawarcie Paktu Trzech, powstanie Sojuszu III Rzeszy, Włoch i Japonii, tzw. Państw Osi. 28 października 1940. Włoski atak na Grecję z terytorium okupowanej Albanii. Mussolini, widząc militarne sukcesy Hitlera, zdecydował się na atak bez poinformowania Niemców. Po licznych porażkach Włosi utracili nawet część Albanii. Wobec klęsk Włochów Hitler udzielił wsparcia nieudolnemu sojusznikowi. Marzec 1941. Niemieckie oddziały Afrika Korps odzyskały utracone przez Włochów tereny w Libii, zadając Brytyjczykom poważne straty. Na tyłach niemieckich wojsk pozostał broniony przez Brytyjczyków oblężony port Tobruk. 6 kwietnia 1941 armia niemiecka wspierana przez sojuszników uderzyła na Jugosławię i Grecję. Armie tych państw zostały błyskawicznie rozbite. 22 czerwca 1941 atak Niemiec na ZSRR. Armia Czerwona i władze sowieckie były całkowicie zaskoczone niemieckim atakiem. Niemcy i ich sojusznicy szybko posuwali się do przodu. 14 sierpnia 1941 prezydent USA Franklin Delano Roosevelt, premier Wielkiej Brytanii Winston Churchill podpisali dokument zwany Kartą Atlantycką. Ogłoszono w nim, że w przyszłości o zmianach granic będą decydować jedynie obywatele państw, a poszczególne narody będą samodzielnie wybierać formę rządu w swoim kraju.
6 grudnia 1941 kontratak Armii Czerwonej pod dowództwem generała Grigorija Żukowa, który odrzucił Niemców o 100-200 km od stolicy Moskwy. Klęska pod Moskwą była pierwszą lądową porażką armii niemieckiej. Wrzesień 1941, styczeń 1944, oblężenie Leningradu zakończone klęską Niemiec. Przez 900 dni walk o miasto śmierć głodową poniosło blisko 1 milion mieszkańców miasta. 7 grudnia 1941, japoński atak na amerykańską bazę na Pacyfiku w Pearl Harbor. Amerykanie byli całkowicie zaskoczeni. W wyniku nalotów zostało uszkodzonych lub zatopionych 21 okrętów. 11 grudnia 1941 Niemcy i Włochy wypowiadają wojnę USA. Styczeń 1942 konferencja w Wannsee pod Berlinem, na której naziści przyjęli do realizacji plan ostatecznego rozwiązania kwestii żydowskiej, co oznaczało wymordowanie całego narodu żydowskiego. Maj 1942 nierozstrzygnięta bitwa na Morzu Koralowym pomiędzy Japonią i USA. Czerwiec 1942 bitwa o Midway, zakończona pełnym zwycięstwem USA nad Japonią. Sierpień 1942, 2 lutego 1943 walki o Stalingrad zakończone klęską Niemiec. Straty po stronie Związku Radzieckiego i Niemiec były podobne, ponad 1 milion żołnierzy po każdej stronie. Sierpień 1942, luty 1943, bitwa o wyspę Guadalcanal zakończona zwycięstwem USA i sojuszników. Październik, listopad 1942, bitwa pod El Alamein, niemieckie wojska generała Erwina Rommla zostały rozbite. 2 lutego 1943, kapitulacja niemieckiej armii dowodzonej przez generała Friedricha von Paulusa. Maj 1943, kapitulacja ostatnich oddziałów państw osi w Afryce Północnej. 5 lipca 1943, 23 sierpnia 1943, bitwa na Łuku Kurskim pomiędzy III Rzeszą a Związkiem Radzieckim. Pod wsią Prochorowka rozegrała się największa bitwa pancerna II wojny światowej, klęska Niemiec. 10 lipca 1943 wojska amerykańskie i brytyjskie dokonały desantu na Sycylię. Mussolini został obalony i aresztowany. Wyznaczony przez króla Wiktora Emanuela III nowy włoski rząd na początku września 1943 roku podpisał zawieszenie broni. Niemieckie wojska wkroczyły do Włoch, grupa niemieckich komandosów uwolniła Mussoliniego, a Niemcom udało się zatrzymać oddziały aliantów. 22 listopada, 1 grudnia 1943, spotkanie Wielkiej Trójki w Teheranie. Ustalono, że drugi front zostanie otwarty w 1944 roku w północnej Francji. Do przyjęcia tego planu Roosevelta nakłonił Stalin, przeciwny był Churchill. Oznaczało to bowiem, że zachodnia Europa zostanie zajęta przez wojska amerykańsko-brytyjskie, a wschodnia przez sowieckie.
Maj 1944, zdobycie z rąk niemieckich klasztoru na Monte Cassino, głównie dzięki wojskom polskim z II Korpusu Polskich Sił Zbrojnych. Czerwiec 1944, zajęcie Rzymu przez aliantów. 6 czerwca 1944, największa operacja desantowo-morska w historii świata, inwazja sił alianckich w Normandii pod dowództwem amerykańskiego generała Dwighta Eisenhowera. Operacja nosiła kryptonim Overlord. 22 czerwca 1944, początek ofensywy Armii Czerwonej pod kryptonimem Bagration. Czerwiec 1944, bitwa morska na Morzu Filipińskim zakończona klęską Japończyków. 23-26 października 1944, bitwa w Zatoce Leyte, największa w dziejach świata bitwa morska, klęska Japończyków. 4-11 lutego 1945, konferencja Wielkiej Trójki w Jałcie. Stalin uzyskał potwierdzenie, że będzie miał swoją strefę wpływów w Europie. W rewanżu obiecał, że przystąpi do wojny przeciwko Japonii w 2-3 miesiące po zakończeniu walk w Europie. Ustalono też, że Niemcy zostaną podzielone czasowo na cztery strefy okupacyjne: radziecką, amerykańską, brytyjską i francuską. Wyznaczono kwotę 20 miliardów dolarów reparacji wojennych od Niemiec, zdelegalizowana zostanie partia NSDAP, a hitlerowscy zbrodniarze wojenni zostaną ukarani. Niemcy po wojnie miały zostać rozbrojone, a ich przemysł poddany kontroli aliantów. Oficjalnie ogłoszono też decyzję w sprawie przyszłości Polski bez udziału przedstawicieli polskiego rządu. 2 maja 1945 kapitulacja Berlina. 8-9 maja 1945 feldmarszałek Wilhelm Keitel podpisał akt bezwarunkowej kapitulacji Niemiec. 6 sierpnia 1945 USA zrzuca bombę atomową na Hiroshimę. 9 sierpnia 1945 USA zrzuca bombę atomową na Nagasaki. 2 września 1945 kapitulacja Japonii, koniec II wojny światowej. Na mapach widzimy podział Niemiec. Po lewej stronie jest to państwo niemieckie podzielone na strefy okupacyjne, natomiast po prawej podzielona stolica, czyli Berlin. Postacie. Adolf Hitler. Niemiecki polityk pochodzenia austriackiego, kanclerz Rzeszy od 30 stycznia 1933 roku, wicekanclerz III Rzeszy Niemieckiej, przywódca Narodowo-Socjalistycznej Niemieckiej Partii Robotników, czyli NSDAP, ideolog nazizmu. Heinrich Himmler, niemiecki polityk, działacz partyjny, wojskowy, bojówkarz i rolnik, jeden z głównych przywódców III Rzeszy, przywódca formacji Waffen-SS, zbrodniarz wojenny. Józef Stalin, radziecki rewolucjonista bolszewicki, dyktator, polityk, przywódca ZSRR, jeden z członków tzw. Wielkiej Trójki.
Benito Mussolini, włoski polityk i dziennikarz, główny założyciel i przywódca ruchu faszystowskiego, premier Włoch w latach 1922-1943, późniejszy dyktator. Ignacy Mościcki, polski chemik, polityk, w latach 1926-1939 trzeci prezydent Rzeczpospolitej Polskiej. Edward Śmigły, polski wojskowy, polityk, marszałek Polski, generalny inspektor sił zbrojnych, naczelny wódz polskich sił zbrojnych w wojnie obronnej Polski w 1939 roku. Erwin Rommel dowodził Afrika Korps, niemieckim korpusem ekspedycyjnym w Afryce, odnosił duże sukcesy wojskowe. Philippe Pétain, francuski marszałek, zwolennik kapitulacji Francji i współpracy z Niemcami, po podpisaniu przez Francję zawieszenia broni stanął na czele marionetkowego państwa francuskiego ze stolicą Vichy. Winston Churchill, brytyjski polityk i mąż stanu, mówca, strateg, pisarz i historyk, malarz, dwukrotny premier Wielkiej Brytanii, mimo trudnej sytuacji odrzucił niemieckie propozycje pokojowe, członek tzw. Wielkiej Trójki. Franklin Delano Roosevelt, amerykański polityk, 32. prezydent Stanów Zjednoczonych, wybierany na ten urząd w latach 1933-1945 czterokrotnie. Douglas MacArthur, amerykański generał armii, dowódca armii alianckich na południowo-zachodnim teatrze działań na Pacyfiku podczas II wojny światowej. Dwight Eisenhower, amerykański dowódca wojskowy, generał Armii Stanów Zjednoczonych, uczestnik II wojny światowej, naczelny dowódca alianckich ekspedycyjnych sił zbrojnych, polityk, 34. prezydent Stanów Zjednoczonych. Pojęcia. Armia Czerwona, Wojsko Związku Radzieckiego, ZSRR. Alianci, z angielskiego Alliance, przymierze, słowo oznaczające sojuszników, sprzymierzeńców, członkowie koalicji antyhitlerowskiej podczas II wojny światowej. Państwa osi, Pakt Trzech, państwa należące do jednego obozu działań wojennych, walczące przeciw aliantom podczas II wojny światowej. Jest to Trzecia Rzesza, Włochy i Japonia. Sojusznicy zobowiązali się do wzajemnej pomocy i podzielili świat na strefy wpływów. Wehrmacht, z niemieckiego siła zbrojna, całość sił zbrojnych III Rzeszy z wyłączeniem Waffen-SS. Luftwaffe, oficjalna nazwa sił powietrznych III Rzeszy. Waffen-SS, siły zbrojne SS, zbrojne oddziały niemieckiej nazistowskiej formacji paramilitarnej SS, niezależne od regularnej armii i policji. U-Boot, niemiecka łódź podwodna, Afrika Korps, niemiecki korpus afrykański dowodzony przez generała Erwina Rommla, ZSRR, Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich, ZSRS, Związek Socjalistycznych Republik Sowieckich. Obu tych nazw można używać zamiennie w odniesieniu do Rosji w czasie II wojny światowej, jak i po jej zakończeniu.
Blitzkrieg, wojna błyskawiczna, niemiecka strategia walki, która zakładała atak na wybranych odcinkach frontu. Planowano, że uderzenie sił pancernych wspierane z powietrza przez lotnictwo doprowadzi do przerwania linii obronnych. Niemcy zamierzali otoczyć i zniszczyć wojska polskie na zachodnim brzegu Wisły i zająć Warszawę. Dziwna wojna, wojna siedząca. Po ataku Niemiec na Polskę Francja i Wielka Brytania wypowiedziały Niemcom wojnę, jednak nie podjęły żadnych działań. 12 września 1939 roku podjęły decyzję o zaniechaniu jakichkolwiek działań zaczepnych na froncie zachodnim. Kampania Polska 1939, obrona Polski przed Niemcami i Sowietami zakończona klęską. Linia Maginota, potężne umocnienia francuskie na granicy z Niemcami, kolaboracja, współpraca z wrogiem, okupantem, państwo marionetkowe, państwo pozbawione samodzielności, którego polityka oraz gospodarka są w pełni zależne od innego kraju. Barbarossa, kryptonim niemieckiej operacji wojskowej, plan ataku III Rzeszy na Związek Radziecki, sukces miało przynieść zastosowanie taktyki wojny błyskawicznej. Wielka Wojna Ojczyźniana, wojna ZSRR z Niemcami. Lebensraum, przestrzeń życiowa dla Niemców, która miała im zostać zapewniona na drodze wojny. Generalny Plan Wschód, opracowany na polecenie szefa SS Heinricha Himmlera, zakładał wymordowanie wszystkich Żydów i większości Słowian w Europie Wschodniej. Pozostali mieli zostać darmową siłą roboczą dla ludności niemieckiej. Getto, specjalna zamknięta strefa dla Żydów zakładana przez Niemców, gdzie byli głodowani i mordowani. Operacja Torch, desant aliantów we francuskich koloniach w Afryce Północnej pod dowództwem amerykańskiego generała Dwighta Eisenhowera. Taktyka wilczych stad, niemiecka strategia wojskowa polegająca na atakowaniu alianckich konwojów przez całą grupę okrętów podwodnych. Pancernik, duży, silnie opancerzony i uzbrojony okręt wojenny, stanowiący przed II wojną światową podstawę największych flot świata. Wielka Koalicja, blok antyhitlerowski, kraje walczące z III Rzeszą Niemiecką, Wielka Brytania, USA, Związek Radziecki. Wielka Trójka, przywódcy państw Wielkiej Koalicji, Franklin Delano Roosevelt, prezydent USA, Winston Churchill, premier Wielkiej Brytanii i Józef Stalin, przywódca Związku Radzieckiego. Operacja Overlord, największa operacja desantowo-morska w historii świata, inwazja sił alianckich w Normandii. Ład Jałtański, dokonany na konferencji w Jałcie podział świata, taktyka żabich skoków, opracowana przez amerykańskiego generała Douglasa MacArthur'a, polegała na atakowaniu jedynie najważniejszych, wybranych wysp i baz należących do Japończyków. Kamikadze, z języka japońskiego boski wiatr, samobójcze ataki japońskich pilotów. Holokaust, zagłada Żydów, ludobójstwo około 6 miliona europejskich Żydów dokonane w czasie II wojny światowej przez niemiecką III Rzeszę, obóz koncentracyjny, obozy, których zadaniem było koncentrowanie, czyli gromadzenie ludności. Pierwsze niemieckie obozy koncentracyjne zaczęły powstawać już w 1933 roku po dojściu Hitlera do władzy.
Obozy zagłady, niemieckie obozy tworzone w celu wymordowania Żydów, zostały one zlokalizowane na terytorium okupowanej Polski. Jako pierwszy powstał obóz w Chełmnie nad Nerem, później w Bełżcu, Sobiborze, Treblince oraz na terenie wcześniejszych obozów koncentracyjnych Auschwitz-Birkenau i Majdanek. Rada Pomocy Żydom Żegota, polska instytucja powstała w ramach polskiego podziemia udzielająca wsparcia Żydom. KOP, Korpus Ochrony Pogranicza, polska formacja wojskowa utworzona w 1924 roku do ochrony wschodniej granicy II Rzeczpospolitej. Przyczyna, wydarzenie, skutek. Wybuch II wojny światowej, 1 września 1939. Przyczyna. Dążenie Niemiec i Związku Radzieckiego do wybuchu wojny, nieprzestrzeganie ustaleń Traktatu Wersalskiego, globalny kryzys gospodarczy, niepowodzenie Ligi Narodów. Skutek: ogromne zniszczenia wojenne, śmierć milionów ludzi, kryzys gospodarczy i społeczny, głód, epidemie, nasilenie się ruchu pacyfistycznego. Napaść III Rzeszy na Związek Radziecki 22 czerwca 1941. Przyczyna: nazistowski plan podboju Europy Wschodniej, nieprzygotowanie Związku Radzieckiego do obrony, obawa przed atakiem Stalina. Skutek: prowadzenie przez Niemcy wojny na dwóch frontach, skonsolidowanie sojuszu Związku Radzieckiego, Wielkiej Brytanii i USA. Kolaboracja z niemieckim okupantem, przyczyna: działalność organizacji faszystowskich, lokalne konflikty etniczne, przyzwolenie Niemców na współpracę, skutek: powstanie kolaboranckich formacji zbrojnych, udział ludności w prześladowaniach etnicznych. Dziękuję za uwagę i powodzenia na sprawdzianie.